Akwar sześćset trzydzieści. Palantil, młody kapitan miejskiego oddziału Straży Miejskiej, wyrusza na misję, by odzyskać zaległe pieniądze za wynajem ziemi od Falantira, lokalnego posiadacza majątku ziemskiego. Dzień był wyjątkowy, ciepły, droga długa, a mały oddział odziany w ciężkie miedziano-żelazne zbroje był już wyczerpany znojem wyprawy. Doszedłszy do celu, nie zastali problemów. Jak zawsze uśmiechnięty, pyzaty Falantir z otwartymi rękoma przyjął zbrojnych w swe progi, napoił wodą, świeżo pozyskaną z pobliskiego potoku. Przeprosił za zwłokę i wręczył Palantilowi należne pieniądze. Wówczas na stoły powędrowała uroczyście przygotowana przez żonę gospodarza pieczeń, która samą wonią przyprawiła strażników o chęć natychmiastowego skosztowania dzieła kulinarnego. Uczta trwała w najlepsze. Palantil, biorąc do ust kawałek strawy, oniemiał na widok pięknej dziewczyny o długich blond włosach i modrych oczach, a kropla z pieczonej gęsi spłynęła mu po brodzie, ostatecznie skapując na mieniący się srebrną barwą nagolennik. Na sam jej widok kapitana Straży Miejskiej przeszyły dreszcze. Momentalnie podniósł się i ruszył w stronę niebiańskiej dziewicy. Była to bowiem Fabia, córka Falantira, ideał kobiecej piękności. Po wymianie kilku zdań i uśmiechów udali się w stronę szopy, gdzie wśród owiec na snopku siana doszło do poczęcia Denetora. Spiritar sześćset trzydzieści. Palantil doskonale wykorzystał dzień wolny od pracy, bawiąc się i ucztując z innymi rocznicę dnia założenia Królestwa Myrtany. Nieoczekiwanie przed obliczem młodego kapitana pojawił się zdyszany goniec z położonej nieopodal Ardei farmy, a była to dokładnie ta sama, której dwa miesiące temu Palantil złożył wizytę. Mam pilną wiadomość dla pana Palantila z ziemi pana Falantira, powiedział zziajany posłaniec, jednocześnie wystawiając rękę z listem. Młody kapitan z lekkim zaniepokojeniem odebrał list, dodając: dzięki ci za wykonanie zadania twego pana, a teraz odejdź i niech Inos macie w opiece. Odesłał go razem z gestem pozdrowienia. Szybko otworzył list, w którym było napisane: będziemy mieć dziecko, z podpisem Fabia. Kaligar sześćset trzydzieści jeden. Palantil, Fabia i Denetor mieszkali już razem w domu młodego ojca w Ardei od jakiegoś czasu, a sama para była już po ślubie. Na pewno będzie tak silny jak ja i pójdzie w moje ślady. Dlaczego od razu decydujesz? Może zostanie rybakiem? To też ciekawe zajęcie. Przekomarzali się szczęśliwi rodzice, co chwilę przerywając namiętnym pocałunkiem młodej pary. Szczęście rodziny jednak trafiło pod znak zapytania, bowiem Palantil obecnie pracował nad sprawą dotyczącą morderstw w portowej dzielnicy. Nie był jednak świadom tego, iż w zbrodnie zamieszane są osoby z magnackiego kręgu Ardei, w przeciwieństwie do nich, którzy doskonale zdawali sobie sprawę, że Palantil stanowi dla nich zagrożenie. Zadufani arystokraci doskonale użyli swoich kontaktów, by zgładzić młodego kapitana Straży Miejskiej. Zaprzyjaźniony z nimi sędzia podpisał odpowiednie papiery, na mocy których Palantil stracił swój tytuł, a cała jego rodzina ma być aresztowana.
Kaligar sześćset trzydzieści jeden. Głośne walenie do drzwi rozbrzmiewa w domu Palantila. W imieniu króla otwierać! Rozległ się krzyk z drugiej strony. Uciekajcie! Krzyknął Palantil, a wtem rozległ się huk. Mały oddział straży był już w holu. Ukryj dziecko! Zdążył wykrzyknąć ojciec Denetora, po czym żelazny miecz przeszył pierś Palantila po samą klingę. Był to ostatni obraz ojca, który ujrzał Denetor, który chwilę później był już poza granicami miasta na rękach matki. Była już noc, ciemno i głucho, a Fabia biegła ile miała sił w nogach z synem na rękach zawiniętym w stare płótno. Nogi zaprowadziły ją pod mury klasztoru. Upadła na kolana, zaciśniwszy pięść, zaczęła tłuc w drzwi klasztorne. Kostki jej już nabrzmiały od uderzania w stare, dębowe, solidnie wykonane wrota klasztoru. Wówczas drzwi uchyliły się. W bramie stanął młody mag, który zobaczył młodą kobietę łkającą z wyciągniętymi rękoma, na których leżał opatulony Denetor. Powtarzała tylko ciągle: błagam, zaopiekujcie się nim, proszę. Mag zaprowadził ich do komnaty, gdzie nowicjusze szybko posłali łóżko. Mały Denetor usnął w objęciach matki. Kaligar sześćset trzydzieści jeden. To jest znak, Piusie, nie lekceważ tego. Skąd możesz mieć pewność? On może mieć rację, Piusie. Musimy to wziąć pod uwagę. Niech i tak będzie. Taką kłótnię można było usłyszeć, która dochodziła z głównego budynku klasztoru. Wówczas z niego wyłoniła się Rada Trzech, która zmierzała do komnaty, w której odpoczywał Denetor z matką. Droga pani, postanowiliśmy, iż zaopiekujemy się dzieckiem, zadbamy o jego rozwój, jednakże będzie to twoje ostatnie spotkanie z synem, powiedział Pius, najstarszy z rady. W oczach Fabi stanęły łzy. Jednakże wiedziała, że musi to zrobić dla swojego synka, więc przytaknęła i nachyliwszy się nad głową Denetora ucałowała go w czoło i dodała cicho. Pamiętaj, że zawsze będę z ciebie dumna, zawsze będę z tobą. I choć tak bardzo chciałabym widzieć, jak dorastasz, stawiasz pierwsze kroki, to nie mogę tego zrobić. Kocham cię, pamiętam, proszę. Podniosła się i zakrywając twarz wybiegła z klasztoru i więcej nikt jej nie widział. Flaminar sześćset sześćdziesiąt siedem. Tak jak Pius obiecał, klasztor stał się domem dla Denetora. Nauczył się tu chodzić, jeść, mówić, używać magii. Jest już trzydziestosiedmioletnim nowicjuszem w klasztorze. Starannie wykonuje zadania zlecone przez magów, a każdą wolną chwilę spędza w bibliotece, do której dostęp dostał specjalnie od Piusa, w której pogłębia swoją wiedzę na temat magii, filozofii, rzemiosła i tak dalej. Bardzo chce zostać prawdziwym magiem, chociaż skrywał jedną słabość. Jego brak kontaktu ze społecznością spoza klasztoru, a także niewiedza o jego własnej genezie przyprawiała go o dreszcze i budziła wewnętrzny niepokój. Natknął się na zwoje, w których wspomniane jest o próbie i o życzeniu, które przysługuje każdemu, który je ukończy. Wtedy pomyślał, że mógłby upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Akwar sześćset sześćdziesiąt siedem. Dzień rozpoczął się jak każdy inny. Denetor ruszył z całą resztą do głównej sali na poranne modły. Po odprawionych modlitwach wszyscy rozeszli się do swoich obowiązków, tylko Denetor stanął przed trójką, która zasiadała właśnie na swoich tronach. Był lekko spięty, poddenerwowany, ale pewny tego, po co tu przyszedł. Coś się stało, Denetorze? Spytał Pius z dozą zaciekawienia. Nie, to znaczy tak, żądam próby, wykrzyczał. Na co Pius odrzekł. Denetorze, czy aby... Tak, jestem pewien. Innos mnie wybrał, czuję to. Przerwał mu nowicjusz, pewny tego, po co przyszedł. Hehe, zaśmiał się Galus, jeden z trójki, i dodał. Zupełnie tak jak ja. Na pewno nie taki zadufany, pch, wtrącił się Sofares, trzeci zrzędliwy starzec. Nie przesadzaj, Sofaresie. Dajmy mu szansę, uspokoił Sofaresa Pius. W takim razie niech ja mu zlecę pierwsze zadanie. Udasz się na północ i przyniesiesz mi smoczy pąk, który rośnie tylko na szczycie góry Foserus, na wschód od Montery, powiedział pewny siebie Sofares. Denetor przytaknął i czym prędzej poszedł się przygotować. Akwar sześćset sześćdziesiąt siedem. Denetor był już u stóp kolosa Foserusa. Było mroźno, panowała ogólna wichura mogąca spokojnie przewrócić rosłego bawoła. Jednakże determinacja Denetora wspomagana dozą magii pozwoliła mu utrzymać się na wodzy. Wędrówka na szczyt wydawała się nie mieć końca. Denetor przez chwilę pomyślał, że nie da rady, ale wówczas przypomniał sobie, po co tu jest, czego chce się dowiedzieć i kim chce zostać. Wspierany przez własne myśli dotarł na szczyt lodowego kolosa i zdobył kwiat dla starego Sofaresa. Równie trudne okazało się zejście, co i wejście. Lecz i tym razem determinacja i samozaparcie Denetora wzięło górę. Aertar sześćset sześćdziesiąt siedem. Przenosimy się do Kapedun, gdzie do wykonania miał zadanie od Galusa. W Kapedun znajdziesz plugawca, który swą duszę oddał Beliarowi w nieczystych zamiarach. Wybaw jego duszę od cierpienia i wypędź to zło, które w nim czyha. Przypomniał sobie Denetor słowa drugiego z trójki. Nie było to trudne zadanie znaleźć plugawca. W jednym zaułku nekromanta wypalał na ziemi dziwne znaki, mające coś wspólnego z Beliarem. Szybkim ruchem Denetor przywarł sługę Beliara do ściany, mocno dociskając pikę do jego piersi, trzymając ją oburącz. A wtedy Innos zszedł na ziemię i wszystko co złe wypędził do zaświatów, bowiem nie ma mroku, które światła by się nie ulękło. W imię Innosa przepadnij, wypowiedział Denetor, trzymając plugawca w zacisku. A ten po skończonych słowach wystrzelił ciemną mgłą z ust, nosa, oczu i uszu, która wpełzła w głąb ziemi, a człowiek opadł na ziemię. Moje zadanie skończone, powiedział do siebie Denetor i wrócił do klasztoru w Ardei.
Kaligar sześćset sześćdziesiąt siedem. Ostatnie zadanie Denetor otrzymał od Piusa, które nie było specjalnie wymagające, bowiem poczciwy Pius wiedział, że Denetor wykazał się już w pozostałych dwóch zadaniach. Miał on udać się do Faring i odebrać od stacjonującego tam maga runę. Tak też zrobił, a mag, poznawszy jego tożsamość, z przyjemnością oddał mu runę, a do tego poczęstował wieczorną strawą. Denetor był szczęśliwy, że jego marzenie się ziści. Kaligar sześćset sześćdziesiąt siedem. Wróciwszy z Faring, Denetor oddał runę Piusowi. Formalnością więc zostało nadanie mu szaty. A więc, jakie jest twoje życzenie? Spytał niepewnie Pius. Chcę wiedzieć, skąd się tu wziąłem, co ja tu robię. Pius podrapał się po brodzie i popatrzył na pozostałą dwójkę. A więc, Denetorze, było to tak. Wówczas Pius wyjawił mu cały sekret. Choć nie zmieniło to życia Denetora, to poczuł wewnętrzną ulgę. Poczuł, że jest teraz naprawdę wolny. Luminar siedemset trzydzieści sześć. Ten dzień był dniem wyjątkowym dla Denetora. Pożegnał razem z całym opactwem brata Piusa, który umarł w sędziwym wieku. To było dla Denetora bardzo ważne wydarzenie, bowiem Pius był dla niego jak ojciec, w końcu nie miał nikogo innego. Po naradach Denetor został nowym arcymagiem ognia, jednakże dobrowolnie udał się do Khorinis, gdzie objął miejsce w Radzie. Flaminar siedemset osiemdziesiąt. Do dziś Denetor sprawuje pieczę nad wiernymi w klasztorze w Khorinis. Wszyscy wokół bardzo cieszą się, że w Radzie zasiada ktoś taki jak on, a to ważne, gdyż nie wszyscy członkowie Rady mogą cieszyć się taką opinią publiczną. Denetor jako stupięćdziesięcioletni poczciwy arcymag ognia jest poważany jako mędrzec. Każdy wie, że poradzi w każdym problemie, doradzi, gdy nadejdą wątpliwości, nauczy i wychowa. Dla wszystkich jest jak wielki ojciec. Jest bardzo surowy i wymagający. Dba o nowych, doglądając potencjalnych młodych talentów. Stara się, by wszystko ze sobą współgrało i funkcjonowało w harmonii. Do dziś dzień trzyma pieczę nad gorliwymi wyznawcami wiary w Innosa w Khorinis.
We'll be there soon for home a song.